Siema, tu Wojciech z kanału Wojtek932. Dziś dla odmiany zagramy sobie duety. Zagramy klasycznie trzy gry, chyba że wygramy. Oj, coś się stało, wywaliło. Ale już dołączamy do gry. Zobaczymy, gdzie nasz ziomeczek random poleci. Polecimy z nim, chyba że poleci z nami. Miejmy nadzieję, że będzie to jakiś ogarnięty ziomek. I będzie chciał z nami zagrać, a nie sam z sobą. Dobra, lądujemy z nim. Nie wiem, co to za miejscówka, ale polecimy po prostu, co by nie być samemu. Dobra, bierzemy armor. Mam nadzieję, że będzie fajny loot, fajny odcinek. O, i pięknie. Gościu ma skara, ale to jakiś niski level. Dobra, jakie mam misje? Zbierać rurki i automaty skar. No to dobra. Zlutujemy sobie ten budynek. Chyba że nic nie będzie. A jednak jest skrzyneczka, pięknie. Miejmy nadzieję, że to złoty skar. Ech, chujowo. Najgorsza złota broń do trafienia. Dobra, więc szukamy rywali. No, strasznie słaba broń to jest. Niestety, ale jeśli dobrze się gra, to można z niej zrobić pożytek. Dobra, zabrał nam ammo, ale my go tak nie potrzebujemy. Chyba się wymienię po prostu tutaj na AWP. Znaczy AWP. To nie jest CS, żeby to była AWP, ale mamy lepszą snajperkę na pewno. Jest wolniejsza niż poprzednia, ta zielona. Oj, zebrali. No i gościu leży. No i to jest właśnie to, że poszedł tam po prostu na zrzut, nie patrzył. No i koniec. No szkoda. 15. drużyna. Bardzo słaby wynik, no nie ukrywam. Można to było zrobić lepiej, ale już startujemy z drugim duosem. Będę chciał z paroma kumplami nagrać tego duosa. Mam paru fajnych graczy. Jest jeden Patryk Konior, którego zapraszam, aby nagrał ze mną duo. To może być fajne doświadczenie dla mnie, gdyż bardzo lubię z nim grać. <clears throat> Jestem takim typowym lurkerem, który wyciąga fragi. No dobrze gra w tą grę. Ale gdzie, gościu, idziesz? To jest duos. <clears throat> Powinieneś być ze mną. Dobra, idziesz od tej strony po prostu. Chodź, chodź, mordeczko. Weź sobie tego gównianego SMG, czy co to jest? <clears throat> I pójdziemy teraz tu do góry. Postaram się zagrać jak najlepiej. Miejmy nadzieję, że tu nie będzie nikogo. Dobrze, jest skrzyneczka. Dla każdego po jednej. No i ma sobie shotguna. No ja sobie wezmę tego kałaszka.
Pójdziemy teraz sobie tutaj po amunicję dla niego. A sobie miał czym strzelać, bo w kałaszku jest prawie 60 nabojów, on tam ma 20 niecałe. Ten shotgun. Miejmy nadzieję, że tu w krzakach nikogo nie spotkamy. Przejdziemy sobie tędy. Powinienem go pierwszego puścić. Dobra, niczego tu nie znajdę. Mówiąc klasyka. Cytując klasyka. Takie przejęzyczenie małe. Ogólnie sobie dzisiaj pobiegałem, zrobiłem fajny trening. Przebiegłem 2 razy 2 km, następnie 3 z moim przyjacielem Dawidem. O proszę, tu już będą polować. Chodź, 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 on ma snajperkę. On na daleko. My na blisko. Znaczy ja taki średni dystans. Tam się biją. Dobra, my sobie przykutabanimy na razie. Popatrzymy, co tu się dzieje w ogóle. Tam zabili. Aha, ten go podnosi. Dobra, no niech wstanie. Stary wstał. Jakby tu podeszli na dyskotekę, <clears throat> to byśmy mieli łatwe fragi. Dobra. Będziemy się przemieszczać powoli. Zostało 11 osób. Fajnie. Jest bliżej niż dalej wygranej oczywiście. O nie, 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 nie. Chodź, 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 chodź. Uciekamy, on ma snajperkę. Nie ma co tam się wtrążać, ale tu możemy normalnie sobie pomóc. Pięknie, shutdown. O nie, gościu. Idź, idź, idź. Żeby nie wyszedł po prostu. Dojedź go, proszę. Teraz daj mi wstać, please. Dzięki. <clears throat> Wezmę sobie to wszystko. Dobra. Zajebiście. O, chodź, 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 chodź tędy, chodź, chodź tu. Chodź, nie, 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 nie. Weź sobie tą snajpę jak chcesz, ale chodź tu. Chodź, my nie potrzebujemy tam iść. Ja mam broń na blisko. Nie mamy oboje żyćka. O nie, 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 nie. Chodź, chodź, chodź. Czekaj. My musimy kutabanić, no sorry. Niech se tu przyjdzie gościu jak chce. Zdejmie mnie, ale ja mu dam wtedy na blisko nawet, nie? A on go... O proszę. Ale nie, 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 nie możemy tam iść. O nie, zostało 4 graczy. Czyli to już finał. Oj, ciul w to. Ale kółko się zamknęło. Śmiesznie. Dobra. Chodź, chodź, chodź. Niech sobie strzela. Chodź, chodź tu, chodź. Pójdziemy sobie z tej strony. Chodź tu, chodź. Pójdziemy sobie tu. Zobaczymy, jak się strefa zamknie.
Chodź tu. No sorry, no nie pomogę mu. Dobra, ten padł. No, elegancko. No i zwycięstwo. Zwycięstwo w duosie. Mam nadzieję, że jutro wygramy w teamplayu. Jak to pokonani walczący 0? Czyli widzicie, nie trzeba wcale zabijać, żeby wygrać mecz. <laughs> No. Fajny, fajny odcinek. <clears throat> Udał się. Może nie było tyle ekscesów co wczoraj. Ale o proszę, skrzyneczka. Więc co, otworzymy sobie, ja wam tutaj zapauzuję i otworzymy sobie skrzyneczkę. Miejmy nadzieję, że nam podochodzą tamte skiny. Także widzimy się za moment. Dobrze, to już jest ostatnia reklama. Can I buy a drink? No, I have a boyfriend. O, free drink. Uuu. Oczywiście, nie wiecie jak wyrwać dupeczkę. Postawcie jej darmowego drinka w klubie. Najpierw weźmie wasze 15 zł na drinka, potem weźmie portfel, potem całe życie i no i tyle. I zabierze wam kobieta wszystko. Nie no, żartuję. Taki nieśmieszny żart. Dosyć ironiczny. Dobra, nie ma co owijać, otwieramy. Pokaż, kotku, co masz w środku. O proszę. Nie wiem, czy chcę to użyć w sumie, bo to jest jak idziemy, to jest taka smuga za nami. I to jest niepraktyczne w grze. Dobrze, next. 4T do skina. O, to ta postać fajna. Do legendarnego ciastkowego tego. No i 2T. No w sumie. Zobaczmy. O proszę, społeczność. No oczywiście nikt nie gra. Szkoda, bojownik. Sprawdźmy to. Ekwipunek bojowy. Cyk, cyk, cyk. Co? Chciałem ulepszyć? Aha, to muszę teraz to odblokować. No przecież mogę. Co? To co ja muszę tu zrobić? Aha, to muszę tam chyba. W postaci. Ale to głupie. Bo na tej postaci nie będę mógł tego użyć.
Swoją ksywę przejął po dziadku. Czacha dobrze wie, że rozmiary spluwy mają znaczenie. No to szkoda w sumie. Kurde. No to lipa. Ale do zwykłej postaci tu jest poziom pierwszy. Załóżmy. Ekwipunek bojowy mógłbym mu założyć, czy nie? Na przykład dajmy sobie hashtag one first. I co? No nie mogę i tak. No dobra, to nie będziemy zmieniać sobie skina. Dalej będziemy tą postacią, bo jest to fajna pamiątka z drugiego sezonu. Więc dziś to by było na tyle w sumie. Dziękuję, że obejrzeliście materiał. Myślę, że kolejne zwycięstwo podbudowało was, mnie i w sumie tyle, bo jeszcze spróbuję dzisiaj ukończyć te zadania dwa, tak żeby nabić sobie doświadczenie. Dwururki sobie pozbieram i automaty Scar. No, wyzwanie się kończy za 4 godziny, więc fajnie, fajnie. Wtedy po 200 expa dostalibyśmy, więc sprawdźmy sobie level, gdy się wbija. A, mamy połowę. Tutaj za 200 expa byśmy mieli 194 mamy, czyli 294 to byśmy wbili level już za jedną setkę. No to będziemy w połowie wtedy 11 levela. Jak 11 level wbijemy, to dostaniemy 50 końców. Dobra, to by było na tyle. Dziękuję, że byliście ze mną. Dzięki za dziś. Widzimy się jutro. See ya.